Hejka moi drodzy! Dzisiaj będzie odcinek, jak brokacie tego slajma. Bardzo się opłacało go kupić. Ale... Przywitałam się? Przywitałam się. Hejka moi drodzy, to przecież przywitanie. No, ale tutaj Wiki ToJa i dzisiaj będziemy nagrywać właśnie taki odcinek, jak brokacie mojego slajma. Taki kawałek tego slajma. I jutro będzie odcinek, albo nawet dzisiaj będę nagrywała, nie wiem, ale będzie taki odcinek, że będzie room tour, bo mam zupełnie nowy pokój. No niezbyt nowy, ale zmieniło się dużo, a ja w tamtym room tourze obiecałam, że jak coś się zmieni w moim pokoju, bo zawsze się coś zmienia, no to będę nagrywała room toury, więc będę. No i właśnie tą część będziemy brokatowali. Mam tutaj brokaty. Takie. I nie wiem, który kolor wybrać. Który kolor wybrać? Albo będę wszystkie używała. Wszystkich użyję. Trochę każdego. Ten niebieski nie bardzo chce wylecieć. Dobra, nie za dużo będę dawała tych brokatów, bo nie chcę, żeby mi się slime popsuł. Dobra, już wszystkie wysypię, ale tutaj będę kładła te, które... A może najpierw odcienie niebieskiego. A, no bo mam tutaj przygotowany akurat niebieski. Będzie bardzo brokatowy. Taki niebieski. I teraz będą fioletowe. Taki. Taki brokat fioletowy jest w każdych brokatach. Nie wiem, czy w ogóle opłaca się tak robić, tak wyciskać, bo jak się konsystencja popsuje, to co ja niby mam zrobić, biedna. Dobra, już jest bardzo dużo tych brokatów, że aż nie wiem. Dobra, jednak nie dodaję po odcieniach, dodaję, który mi wpadnie w rękę. Oj, taki pomarańczowy teraz był. I teraz będzie srebrny. Jak już był srebrny, no to złoty.
Jezu, ten slime mi się popsuje. A może bym jakąś łyżkę przyniosła? Dobra, czekajcie. Dobra, jednak nie przyniosłam łyżki. Poświęcę się. Poświęcę się. Wow, ale to wygląda. Ja się boję, że ten slime mi się popsuje. Tak chyba będzie. Dobra. Dobra, łączymy z tą dużą częścią, bo to ta część mała mi się popsuła. Nie mówcie, że ta duża się popsuje. Proszę, proszę. O nie! To jest złe! Popsuła się. Okej, zostawmy to w misce. Pójdę wymyć ręce, czekajcie. Dobra, umyłam już łapki. No i to nie wygląda zbyt ciekawie. No, popsuł się, ale jednak jeszcze konsystencja slajma jest. Więc może jeszcze coś z tego będzie. O Jezus Maria! Dobra, Julka, nie patrz na to. Wiem, że to będziesz oglądała, bo będę u ciebie w piątek. I ci to pokażę. Ugh! Znowu ręce sobie obciapciałam. O nie! Dobra. I jakby co, to nie jest mi zbytnio smutno, ponieważ wiem, że to jeszcze się da uratować. Bo ja już ratowałam dużo slime'ów. Dobrze, że tego w rękach nie robiłam. Ale użyłam bardzo dużo brokatu i nawet tego brokatu nie widać. Nie jestem z tego zadowolona. Uciapciam was. No, nie wiem, czy to się do piątku zrobi, bo w piątek chciałam wziąć tego slajma do Julki. Ach, niespodzianka dla ciebie, Jula. To jest dla ciebie odcinek, w którym będziesz płakała. Jezu. Ale czemu? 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 Jeju.
No, klei się. I jeszcze jedno chcę wam powiedzieć. Będą takie części właśnie z tego, bo jeszcze to się da uratować. Ja to... Ojeju, tu jest brokat, nie chcemy. Dobra. I będę codziennie nagrywała kawałek, jak ten slime się zachowuje. Codziennie. I aż do piątku będą takie części i w piątek właśnie nagram, czy się udało, czy porażka. To nie było zaplanowane. No. No, dobra. Tylko pamiętajcie, wszystko dla was. To wszystko dla was zrobiłam i no, bardzo mi przykro z tego powodu, że tak się stało. Bardzo mi przykro, bardzo, bardzo, bardzo mi przykro. Fajnie się to miesza. Piszcie w komentarzu, czy też lubicie slajmy mieszać takie popsute. Albo jak robicie. Na TikTok możecie zobaczyć moje filmy, w których nagrywałam takiego niebieskiego slajma. Takiego niebieskiego. Jeszcze mój TikTok istnieje, tylko po prostu nie nagrywam, bo go sobie usunęłam. Ale filmów nie usunęłam, żebyście mieli co oglądać. <gasps> Spodnie uciepciałam! Żebyście mieli co oglądać właśnie, dlatego nie usunęłam. Widzimy się za godzinę. Dobra, już godzina minęła. Nie wiem, jak ten slime wygląda. Co i co i co? Nic. Dobra, widzimy się jutro. A raczej nie jutro. No, z tym slime'em jutro.